Będziemy w takim razie podszywać wykończenie szwu. Mam go przypiętego szpilkami. Przypominam, krawędź musi dotykać samego szwu. Żeby było mi łatwiej, szyjemy oczywiście ściegiem prostym. Żeby było mi łatwiej, ja swoją igłę przesunęłam do pozycji na prawo, czyli nie mam igły na środku, mam ją po prawej stronie. Żeby było mi po prostu łatwiej trafiać w sam brzeg tkaniny, ponieważ będziemy szyć bardzo blisko brzegu. Przy szyciu w ten sposób musimy uważać na dwie rzeczy. Po pierwsze, ścieg musi być równy, nie możemy zjechać z tkaniny, ale pod spodem musimy pilnować, żeby wszystkie inne warstwy spódnicy nam zniknęły, czyli odsuwać je sobie na lewo. Pod spodem pilnuję palcami, żeby nic mi nie weszło w szew, a na górze staram się szyć jak najbliżej brzegu. I znowu, tu sobie wszystko odsuwam. Zwracam uwagę, że kiedy naciągam tkaninę i coś poprawiam, igłę mam w tkaninie, żeby nie przesunąć sobie szwu. I szyjemy dalej. Znowu, igła jest w tkaninie, mogę sobie spokojnie tutaj pomanewrować, naciągnąć, ułożyć. Tym sposobem dochodzimy aż do końca.